Witajcie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o przesłankach legalności przetwarzania służące realizacji zasady, o której mówiliśmy w ostatnim odcinku, czyli o zasadzie zgodności z prawem. Rzeczywiście, znajomość sytuacji, w których możemy mieć pewność, że przetwarzamy dane zgodnie z prawem, są niezwykle istotne. Niestety osoby, których dane dotyczą, bardzo często nie mają świadomości, w jakich sytuacjach możemy przetwarzać dotyczące ich dane osobowe. Najczęściej panuje przekonanie, że zgoda na przetwarzanie danych osobowych jest jedyną przesłanką legalizującą przetwarzanie danych. Jest to jednak bardzo błędne przeświadczenie. Gdyby tak miało być, mielibyśmy immunitet równy z sędziowskim czy też parlamentarnym. Niestety, tak wielka prywatność uniemożliwiałaby funkcjonowanie państwa. Kto dobrowolnie wyraziłby zgodę na płacenie podatków, składek ZUS czy choćby kontrole drogowe? No właśnie. Z drugiej strony należy pamiętać, że zgoda na przetwarzanie danych musi spełniać warunki określone w artykule 7 RODO. Przetwarzanie odbywa się na podstawie zgody. Administrator musi być w stanie wykazać, że osoba, której dane dotyczą, wyraziła zgodę na przetwarzanie swoich danych osobowych. Jeżeli osoba, której dane dotyczą, wyraziła zgodę w pisemnym oświadczeniu, które dotyczy także innych kwestii, zapytanie o zgodę musi być przedstawione w sposób pozwalający wyraźnie odróżnić je od pozostałych kwestii. W zrozumiałej i łatwo dostępnej formie, jasnym i prostym językiem. Część takiego oświadczenia osoby, której dane dotyczą, stanowiąca naruszenie niniejszego rozporządzenia, nie jest wiążąca. Trzeci warunek, określony w artykule 7 RODO. Osoba, której dane dotyczą, ma prawo w dowolnym momencie wycofać zgodę. Wycofanie zgody nie wpływa na zgodność z prawem przetwarzania, którego dokonano na podstawie zgody przed jej wycofaniem. Osoba, której dane dotyczą, jest o tym informowana, zanim wyrazi zgodę. Wycofanie zgody musi być równie łatwe, jak jej wyrażenie. Przypominam również definicję zgody, którą znajdziemy w artykule 4, punkt 11 RODO. Zgoda osoby, której dane dotyczą, oznacza dobrowolne, konkretne, świadome i jednoznaczne okazanie woli, którym osoba, której dane dotyczą, w formie oświadczenia lub wyraźnego działania potwierdzającego przyzwala na przetwarzanie dotyczących jej danych osobowych. Jednym słowem, niby najprostsza przesłanka legalności, najłatwiejsza do uzyskania, a jednak nie jest doskonała i jest bardzo nietrwała. Jednak jest bardzo popularna, szczególnie w zakresie przetwarzania danych w przestrzeni cyfrowej i w marketingu bezpośrednim. Czy warto zatem korzystać z tej przesłanki? Oczywiście. W większości przypadków będzie ona zastąpiona innymi przesłankami, co wynika z naturalnego cyklu przetwarzania. Jeżeli zaczniemy za zgodą przetwarzać dane osobowe potencjalnego klienta, to w przypadku zawarcia z klientem umowy zyskamy kilka dodatkowych przesłanek.
Czas zatem na ich enumeratywne wskazanie. Artykuł 6 ustęp 1. Litera A. Osoba, której dane dotyczą, wyraziła zgodę na przetwarzanie swoich danych osobowych w jednym lub większej liczbie określonych celów. B. Przetwarzanie jest niezbędne do wykonania umowy, której stroną jest osoba, której dane dotyczą, lub do podjęcia działań na żądanie osoby, której dane dotyczą, przed zawarciem umowy. C. Przetwarzanie jest niezbędne do wypełnienia obowiązku prawnego ciążącego na administratorze. D. Przetwarzanie jest niezbędne do ochrony żywotnych interesów osoby, której dane dotyczą, lub innej osoby fizycznej. E. Przetwarzanie jest niezbędne do wykonania zadania realizowanego w interesie publicznym lub w ramach sprawowania władzy publicznej powierzonej administratorowi. F. Przetwarzanie jest niezbędne do celów wynikających z prawnie uzasadnionych interesów realizowanych przez administratora lub przez stronę trzecią, z wyjątkiem sytuacji, w których nadrzędny charakter wobec tych interesów mają interesy lub podstawowe prawa i wolności osoby, której dane dotyczą, wymagające ochrony danych osobowych, w szczególności gdy osoba, której dane dotyczą, jest dzieckiem. Akapit pierwszy litery F nie ma zastosowania do przetwarzania, którego dokonują organy publiczne w ramach realizacji swoich zadań. Bardzo istotne jest, abyśmy pamiętali, że każda z powyższych przesłanek może wystąpić pojedynczo. Może też istnieć kilka przesłanek legalności, a także o tym, że wszystkie one są sobie równe. Wymienione przed chwilą przesłanki dotyczą zwykłych danych osobowych, inaczej mówiąc danych nienależących do szczególnej kategorii danych. Przesłanki legalności przetwarzania danych wrażliwych, według nazewnictwa przyjętego ustawą z 1997 roku, wymienione są w artykule 9 ustęp 2 RODO. Pamiętajmy jednak, że podstawową zasadą RODO jest zakaz przetwarzania danych osobowych ujawniających pochodzenie rasowe lub etniczne, poglądy polityczne, przekonania religijne lub światopoglądowe, przynależność do związków zawodowych oraz przetwarzania danych genetycznych, danych biometrycznych w celu jednoznacznego zidentyfikowania osoby fizycznej lub danych dotyczących zdrowia, seksualności lub orientacji seksualnej tej osoby. W sumie zakaz powyższy definiuje szczególną kategorię danych. Ale oczywiście istnieją przesłanki, które wyłączają ten zakaz, a są nimi: A. Osoba, której dane dotyczą, wyraziła wyraźną zgodę na przetwarzanie tych danych osobowych w jednym lub w kilku konkretnych celach, chyba że prawo Unii lub prawo państwa członkowskiego przewidują, iż osoba, której dane dotyczą, nie może uchylić zakazu, o którym mowa w ustępie pierwszym. B. Przetwarzanie jest niezbędne do wypełnienia obowiązków i wykonywania szczególnych praw przez administratora lub osobę, której dane dotyczą w dziedzinie prawa pracy, Zabezpieczenia społecznego i ochrony socjalnej, o ile jest to dozwolone prawem Unii lub prawem państwa członkowskiego lub porozumieniem zbiorowym na mocy prawa państwa członkowskiego przewidującymi odpowiednie zabezpieczenia praw podstawowych i interesów osoby, której dane dotyczą. C. Przetwarzanie jest niezbędne do ochrony żywotnych interesów osoby, której dane dotyczą, lub innej osoby fizycznej, a osoba, której dane dotyczą, jest fizycznie lub prawnie niezdolna do wyrażenia zgody. D. Przetwarzania dokonuje się w ramach usprawiedliwionej działalności prowadzonej z zachowaniem odpowiednich zabezpieczeń przez fundację, stowarzyszenie lub inny niezarobkowy podmiot o celach politycznych, światopoglądowych, religijnych lub związkowych, pod warunkiem, że przetwarzanie dotyczy wyłącznie członków lub byłych członków tego podmiotu lub osób utrzymujących z nim stałe kontakty w związku z jego celami oraz że dane osobowe nie są ujawnione poza tym podmiotem bez zgody osób, których dane dotyczą. Litera E. Przetwarzanie dotyczy danych osobowych w sposób oczywisty upublicznionych przez osobę, której dane dotyczą. F. Przetwarzanie jest niezbędne do ustalenia, dochodzenia lub obrony roszczeń lub w ramach sprawowania wymiaru sprawiedliwości przez sądy. G. Przetwarzanie jest niezbędne ze względów związanych z ważnym interesem publicznym na podstawie prawa Unii lub prawa państwa członkowskiego, które są proporcjonalne do wyznaczonego celu, nie naruszają istoty prawa do ochrony danych i przewidują odpowiednie i konkretne środki ochrony praw podstawowych i interesów osoby, której dane dotyczą. H. Przetwarzanie jest niezbędne do celów profilaktyki zdrowotnej lub medycyny pracy, do oceny zdolności pracownika do pracy, diagnozy medycznej, zapewnienia opieki zdrowotnej lub zabezpieczenia społecznego, leczenia lub zarządzania systemami i usługami opieki zdrowotnej lub zabezpieczenia społecznego na podstawie prawa Unii lub prawa państwa członkowskiego lub zgodnie z umową z pracownikiem służby zdrowia i z zastrzeżeniem warunków i zabezpieczeń, o których mowa w ustępie trzecim. I. Przetwarzanie jest niezbędne ze względów związanych z interesem publicznym w dziedzinie zdrowia publicznego, takich jak ochrona przed poważnymi transgranicznymi zagrożeniami zdrowotnymi lub zapewnienie wysokich standardów jakości i bezpieczeństwa opieki zdrowotnej oraz produktów leczniczych lub wyrobów medycznych na podstawie prawa Unii lub prawa państwa członkowskiego, które przewidują odpowiednie, konkretne środki ochrony praw i wolności osób, których dane dotyczą, w szczególności tajemnicę zawodową. J.
Przetwarzanie jest niezbędne do celów archiwalnych w interesie publicznym, do celów badań naukowych lub historycznych lub do celów statystycznych zgodnie z artykułem 89 ust. 1 RODO na podstawie prawa Unii lub prawa państwa członkowskiego, które są proporcjonalne do wyznaczonego celu, nie naruszają istoty prawa do ochrony danych i przewidują odpowiednie, konkretne środki ochrony praw podstawowych i interesów osoby, której dane dotyczą. Przyznacie, że w takiej ilości przesłanek można się pogubić. Jeszcze trudniej jest wytłumaczyć osobie, której dane dotyczą, jakie przysługują jej prawa z tytułu przetwarzania. Zapewnić dostęp do nich, ich modyfikację, prawo do bycia zapomnianym, prawo sprzeciwu albo prawo do ograniczenia przetwarzania. Ale o tym opowiem w następnym odcinku. Dlaczego posiadanie przesłanki legalności jest tak ważne? Złamanie zasady zgodności z prawem penalizowane jest w artykule 83 ustęp 5 RODO. Naruszenie przepisów dotyczących następujących kwestii podlegają zgodnie z ustępem 2 administracyjnej karze pieniężnej w wysokości do 20 milionów euro, a w przypadku przedsiębiorstwa w wysokości do 4% jego całkowitego rocznego światowego obrotu z poprzedniego roku obrotowego, przy czym zastosowanie ma kwota wyższa. A. Podstawowych zasad przetwarzania, w tym warunków zgody, o których to zasadach i warunkach mowa jest w artykule 5, 6, 7 oraz 9. Warto zatem mieć w pamięci również ten powód posiadania choćby jednej przesłanki legalności przetwarzania. Wasz oddany inspektor ochrony danych.